Fundacja na Rzecz Rozwoju Powiatu Wieluńskiego, a w zasadzie Rada tej organizacji pożytku publicznego na swoim przedwakacyjnym posiedzeniu w szczególności podsumowała finanse fundacji za miniony rok. Ale mowa była również o programach stypendialnych, w których już w nowym roku szkolnym, mamy taką nadzieję, weźmie udział szkolna młodzież. Na początek mistrzowie matematyki. Stypendia z tego programu będą też w nowym roku szkolnym, ale niestety nie dla wszystkich. Zatem dla kogo?
Ograniczenie stypendiów tylko dla studentów. Poprzednio zaproponowaliśmy i tak Fundacja mBanku się zgodziła, że były stypendia dla podstawówek, dla gimnazjalnych, ponadgimnazjalnych studentów. No widocznie tam uznano, że, że i, i taka jest wola darczyńcy, my musimy tą wolę spełnić, żeby tą dotację otrzymać. Dlatego proponujemy ten program pod, pod nazwą taką Mistrzowie Matematyki, ale stypendia tylko dla studentów.
O wspomniane stypendium może się starać dziesięć osób. Jego wysokość to pięćset złotych miesięcznie. A teraz kilka słów o programie Wspieramy Zdrowie.
Program ten został poszerzony w momencie, kiedy darczyńcy z Niemiec zadeklarowali przekazywanie sprzętu dla osób fizycznych i kolejnym etapem, kiedy to z Banku Gospodarki Żywnościowej otrzymaliśmy dofinansowanie w kwocie dziesięć tysięcy złotych, dokonaliśmy zakupu sprzętu, tworząc wypożyczalnię. To cieszy się bardzo dobrą opinią i, i, i zainteresowaniem. No, na, na łóżka to, to praktycznie jest kolejka, nie? I, i kolejne osoby już czekają, aż tylko zostanie dokonany zwrot łóżka i, i wydajemy. Mamy w tej chwili koncentrat tlenu, gdyby ktoś był zainteresowany taką potrzebą osobie, która ma problemy z...
A może by poinformować o tym opiekę paliatywną.
Tak, tak. Pani, pani, pani Włodarczyk jest w kontakcie z nami i, i, i właśnie często właśnie od, od niej dostajemy informacje i, i, i stamtąd pacjenci do nas się zgłaszają.
Wiedzą już, tak?
Podczas posiedzenia Rady Fundacji przedstawiono też informacje z realizacji programów stypendialnych za miniony rok. Było ich naprawdę sporo. Warto przy tej okazji dodać, że pieniądze na stypendia pochodzą nie tylko od sponsorów, ale też z tak zwanego jednego procenta. Z roku na rok takich środków jest coraz więcej.
W sumie w roku dwa tysiące piętnastym przyznanych było sto cztery stypendia i to, to myślę, można powiedzieć, że jest to rekordowa liczba w porównaniu do poprzednich lat, a wynika głównie z tego, że dwadzieścia stypendiów Mistrzowie Matematyki to ten nowy program i cztery stypendia dla talentów.
Fundacja ma zatem czym się pochwalić. Dłuższa relacja z jej posiedzenia już w temacie tygodnia, a w dalszej części serwisu poznamy też finalistów kolejnego projektu fundacji, czyli konkursu Lider Szkoły. Zapraszamy.